Byłaś z nim, powiedział Mark do Nory. Oboje opierali się o balustradę jego ogrodu na dachu. Jaką on ma właściwie władzę teraz, kiedy wszedł w posiadanie różdżki? Nie wiem, odparła, patrząc na kwiaty. Naprawdę nie wiem. Nie jestem pewna, czy on sam to dobrze wie. Ale jeśli wie, to bardzo uważał, żeby nie powiedzieć. No, myślę, że może już nie żyć. Z drugiej strony nie mam pojęcia, w jaki sposób tak szybko udało mu się przebyć ocean. Coś mu pomaga. W pewnym momencie widziałem go w moim filtrze i znajdował się niedaleko Rondowalu. Tak czy owak przypuśćmy, tylko przypuśćmy, że ciągle żyje. Jakby mnie zaatakował? Jakimi siłami? Potrząsnęła głową i spojrzała na Marka. Jego soczewka miała kolor bladobłękitny. Uśmiechał się. Nie mogę ci powiedzieć, Mark, odparła. A nawet gdybym mogła, nie zrobiłabyś tego, prawda? Już to odgadłem. Nie zajęło ci to wiele czasu, co? Zakochałaś się w błyskotliwym podróżniku z ładną historyjką. Ty naprawdę w to wierzysz? A co innego mam myśleć? Ty i ja znaliśmy się prawie całe życie. Myślałem, że łączy nas coś w rodzaju porozumienia. Teraz, praktycznie w ciągu jednej nocy, zakochujesz się w obcym. Nie jestem zakochana w Polu, odparła, prostując się z godnością. Och, to mogło się zdarzyć bardzo łatwo. Jest szybki, silny, inteligentny, atrakcyjny, ale nie znam go właściwie, poza tym, co przeżyliśmy razem. Z drugiej strony sądziłam, że ciebie znam bardzo dobrze, a teraz widzę, że myliłam się co do wielu rzeczy. Jeśli chcesz szczerości, a nie słodkich słówek, w tej chwili nie jestem zakochana w nikim. Ale kiedyś czułaś coś takiego do mnie. Myślałam, że czuję. Trząsnął pięścią w balustradę. To ta soczewka, prawda? To przeklęte, brzydkie owadzie oko. Nie bądź głupi, powiedziała. Nie mówiłam o wyglądzie zewnętrznym. Mówiłam o tym, co robisz. Zawsze byłeś inny. Zawsze miałeś talent do urządzeń mechanicznych. To samo w sobie nie jest złe, ale inne rzeczy, które robisz, które planujesz zrobić, są bardzo złe. Nie zaczynajmy teraz o tym mówić. Cofnęła dłoń. Pytałeś mnie, jeśli Paul żyje, będzie musiał teraz walczyć z tobą. Czasami wydaje mi się, że konflikt między wami został postanowiony, zanim jeszcze przyszliście na świat. Kiedy indziej myślę, że można było do niego nie dopuścić. Nikt nie jest spokrewniony z tobą bardziej niż Paul. Mogliście zostać przyjaciółmi. Powiem ci to samo, co powiedziałam jemu. Czuję się jak pionek. Ty jesteś o niego zazdrosny, a on będzie chciał mnie uwolnić z twoich rąk. Czuję się prawie tak, jakby ktoś uczynił mnie kością niezgody między wami. Wolałabym cię nigdy nie spotkać.
Odwróciła się i Mark domyślił się, że płacze, ale nie był pewien. Wyciągnął do niej rękę. Proszę pana, proszę pana! Kapitan straży pędził ku niemu. Mark odwrócił się gniewnie. Co jest? Atakują zamek Rondowal. Właśnie odebraliśmy wiadomość. Czy mamy wysłać posiłki? Kto atakuje? Jak? Szczegóły? Nie ma żadnych. Wiadomość była krótka i zniekształcona. Czekamy na odpowiedź. Odwołać najbliższe ptaki. Chcę mieć obraz tego, co tam się dzieje. Zaraz zejdę. Ogłoś stan pogotowia. Podniósł rękę, a dwóch strażników udających, że patrzą na ogród, natychmiast podeszło do niego. Założę się, że twój kochanek żyje, powiedział Mark, i że to jego robota. W każdym razie twoja opowieść o pionkach nasunęła mi pewien pomysł. Straże, odprowadźcie ją, strzeżcie jej i pilnujcie dobrze. Jeszcze może się nam na coś przydać. Odwrócił się na pięcie i poszedł do windy. Nie obejrzał się za siebie. Mysia Rękawica z prawie akrobatyczną zwinnością przebył ostatnie kilka metrów zbocza, podciągnął się, stanął u wylotu jaskini i podszedł do Pola. W porządku, powiedział. Dotrzymam obietnicy. Ślubowałem, że jeśli zostawią mnie w spokoju, odniosę je z powrotem do Rondowalu. Sięgnął ręką pod płaszcz i wydobył paczkę. Zrobili to, co obiecali i ja również. Proszę. Wręczył paczkę Polowi. Nie rozumiem. Co to jest? Spytał Pol. Figurki 7 czarodziejów, które ukradłem twojemu ojcu. Kiedy zdobyłeś to berło, fragment po fragmencie figurki nabrały mocy, aż w końcu zdobyły nade mną władzę. W drodze powrotnej opowiedziałem ci o wszystkim, co zrobiłem, ale nie powiedziałem dlaczego. To one są powodem moich poczynań. Chyba nie myślisz, że poszedłem do pierzastego węża od tak, dla zabawy. Te figurki są potężne. Potrafią się porozumiewać i nie mam pojęcia, jakie są ich plany. Teraz należą do ciebie. Ale nie przejmuj się. Wygląda na to, że ich głównym celem jest ochranianie ciebie. Na twoim miejscu spróbowałbym dowiedzieć się o nich czegoś więcej. Chciałbym mieć czas, odparł Pol, ale go nie mam. Nie teraz. Umieścił paczkę za pasem i odwrócił się, a smocze światło wyskoczyło do przodu. Idziemy. Mysia Rękawica ruszył za nim. Ciekawe, jak się powodzi centaurom. Pol wzruszył ramionami. Mam nadzieję, iż dotrze do nich wiadomość, że udało nam się przejść bezpiecznie. Stanie się tak, jeżeli te dwa, które nas prowadziły, pospieszą się. Wtedy mogą odstąpić i wrócić do lasu. Jeśli poważnie traktujesz tę przysięgę, może powinieneś posłać na górę kogoś szczególnego, aby wyczyścił hol. Dlaczego? Widziałem, jak walczą centaury. Są ostre, a poza tym po pewnym czasie wpadają w rodzaj amoku. Coś mi mówi, że się nie wycofają. Naprawdę? Nie wiedziałem. Dlatego mógłbyś tam posłać smoka albo jednego lub dwa wilkołaki dla ochrony rannych przyjaciół. Chyba powinniśmy to zrobić. Szli dalej za bladym światłem. Co pewien czas musieli się zsuwać po skalnych nierównościach.
Myślę, że wkrótce się rozstaniemy, oświadczył złodziej, kiedy weszli do pierwszej z dużych jaskiń. Zrobiłem to, po co wróciłem, a obiecałem sobie, że moja noga nigdy nie powstanie na górze Kowadłowej. Nie spodziewałem się, że będziesz mi teraz towarzyszył, odparł Paul. To nie jest twoja walka. Co zamierzasz zrobić? Kiedy twój sługa uczyni wnętrze zapku bezpiecznym dla takich jak ja, pójdę tam. Nie zapomnij mu powiedzieć, abym dotarł na górę cały i zdrowy. Jeśli nie masz nic przeciw temu, pożyczę jakieś czyste ubrania, zdrzemnę się i ruszę dalej. Minęli dużą, skrzydlatą, lśniącą postać. Masz moje pozwolenie, podziękowanie i błogosławieństwo, powiedział Paul. Dam ci też wilkołaka, żeby wyczyścił drogę przed tobą. Mysia Rękawica zachichotał. Jesteś młodzieńcem, którego trudno przechytrzyć. Właściwie zaczynam cię lubić. Szkoda, że już pewnie nigdy się nie spotkamy. Kto wie, przy najbliższej okazji spytam się o to siedmiu. Wolałbym raczej, żebyś o mnie nie wspominał. Kolejna jaskinia, do której weszli, była jeszcze większa, ale bardziej płaska. Paul popatrzył na skłębione i zgarbione ciała, między którymi przechodzili. Wydawało się niemożliwością określić ich ilość, ale w mroku widać było grube i liczne pasma. Kiedy wreszcie dotarli do głównej jaskini, Paul ujrzał na jej drugim końcu łagodny blask naczelnego zaklęcia. Powiedz mi, poprosił, czy widzisz tam jakieś światło? Nie, widzę tylko to, za którym idziemy. Paul machnął ręką i chwycił pasmo. Szybko zalśniło bladą barwą i zaczęło się żarzyć. Widzisz? Linia światła biegnąca przed nami. Dobrze, dam ci coś podobnego, żebyś mógł stąd wyjść. Co trzymasz w dłoni? Pistolet. Noszę go od czasu, kiedy uciekłem od Marka. Tak myślałem. Nie będzie ci tu potrzebny. Czuję się z nim bezpieczniej. Po pewnym czasie stanęli przed pstrokatą kulą. Paul podniósł berło. Mam nadzieję, że to będzie działać tak, jak tego oczekiwałem, oświadczył. Czuję pewną siłę, ale nic szczególnego. Idź i stań w tamtej niszy. Paul poruszył dłonią i przez moment berło płonęło jak schwytana gwiazda. Powiem ci, kiedy będzie bezpieczny moment do odejścia. Oto twoje pasmo. Znowu machnął ręką, a przed niszą zajaśniała smuga bladego ognia. Powodzenia. I tobie, odrzekł Mysia Rękawica, uścisnął dłoń Paula i odwrócił się. Ruszył szybko i zaczął przechodzić przez otwór skalny, nie mogąc oderwać oczu od młodego człowieka, który już zaczął wykonywać serię rytmicznych gestów. Jego sylwetkę zniekształcał futerał gitary i łopoczący płaszcz. Blada, przypominająca maskę twarz jaśniała w ogniu różdżki pod ciemnymi, nakrapianymi srebrem skrzydłami włosów. Mysia Rękawica mocniej ścisnął pistolet. Powolny taniec dłoni i różdżki najzwyczajniej przyspieszał, ponieważ czuć było chłód, po którym płynęła fala ciepła i znowu chłód. A teraz ujrzał w przebłyskach rozplątywaną potężną kulę włókien. Paul poruszał zręcznie dłonią, rozplątując i rozwiązując, a stare słowa uwięzione w materii kuli przypłynęły do niego. Wymówił je, nadal pracując. Fale ciepła przepływały coraz częściej, aż wreszcie przejrzał na wylot przez środek, przez rdzeń. Do końca.
Cisnął berło w środek zaklęcia i wymówił ostatnie słowa. Przetoczyła się po nim potężna fala sił i Paul zakołysał się, by utrzymać równowagę. Pasma przylgnęły teraz do berła i zakryły je całkiem przed jego wzrokiem. Skierował swą wolę na prawą rękę, która zaczęła go palić. W głębi jaskini rozległ się jęk, wzrastający do potężnego chóru głosów, odbijających się wokół Paula wielokrotnymi echami. Po nich nastąpiły szelesty, chroboty oraz odgłos spadających kamieni. Wstawajcie, wstawajcie, ruszajcie ze mną do walki, śpiewał, a w ciemności rozległy się dalsze odgłosy. Jęk ustał, parskanie, warczenie, ryki i łoskot ucichły. Teraz ze wszystkich stron dobiegły Paula odgłosy ciężkiego oddychania. Wybrał pojedyncze pasmo i wkrótce minęła go przygarbiona postać na dwóch nogach, ciągnąca ręce po ziemi. W ciemnej, trójkątnej twarzy płonęły żółte oczy, a łuski szeleściły przy każdym kroku. Postać zatrzymała się przed mysią rękawicą, który podniósł pistolet i znieruchomiał, ale stwór odwrócił się i poszedł dalej. Daj mu godzinę, powiedział Paul, a teren na górze zostanie wyczyszczony. Teraz już cię zna i już nie wyrządzi ci krzywdy. Misia rękawica skinął głową, po czym uprzytomnił sobie, że Paul nie mógł tego zobaczyć. Jednak głos odmawiał mu posłuszeństwa. Wszędzie dookoła rozbłyskiwały i gasły krótkie ognie. To smoki próbowały swoich płomieni. Paul odwrócił się, kierując całą uwagę na odciśnięcie swej osobowości i rozkazów na budzących się bestiach. Powiedziałem, wstawajcie. Lecimy na południe, zniszczyć miasto na szczycie góry Kowadłowej. Ci z was, którzy nie umieją latać, muszą wsiąść na tych, co umieją. Ja poprowadzę. Macał wokół siebie przez chwilę, aż jego palce chwyciły nieomylnie ciemnozielone pasmo szybujące nieopodal. Smoku, zawołał, podaj swoje imię. Nazywam się Mgła w niebiosach wieczornych, na tle ostatnich bladych chmur jesiennego dnia, przypłynęła dumna kobieca odpowiedź. Żeby szybko się z tobą porozumiewać, będę na ciebie mówił Mgła. To mi odpowiada. Chodź do mnie, musimy poprowadzić pozostałych. Przez chwilę nic się nie działo. Zdał sobie sprawę, że mgła spała w jednej z dalej podłożonych jaskiń. Wszystkie odgłosy nasiliły się, stworzenia wstawały, przeciągały się, wdrapywały na grzbiet towarzyszy. Wreszcie usłyszał pędzący ku niemu odgłos przypominający niosący się wiatr. Z odległych cieni oderwał się kawał ciemności. Przemknął przez jaskinię i stanął cicho przed Polem. Witaj, Polu Detsonie, jestem gotowa, powiedziała smoczyca. Puścił pasmo i dotknął jej szyi. Witaj, mgło. Jeśli pozwolisz, wejdę na twój grzbiet i ruszymy. Wchodź, jestem gotowa.
Paul wdrapał się na jej ramiona i usadowił wygodnie. Uniósł berło, a światła zatańczyły po jaskini. Za nami, rozkazał. Teraz ruszajmy, powiedział do mgły. Mgła była mniejsza niż księżycowy ptak, ale wydawała się szybsza. Po kilku chwilach znajdowali się już w powietrzu i lecieli z dużą prędkością. Paul obejrzał się raz za siebie. Nie mógł dostrzec mysiej rękawicy w jego niszy, ale widział ciemne postacie podnoszące się na kształt popiołów. Czy zaśpiewasz nam pieśń wojenną? Spytała mgła. Ku swojemu zdumieniu Paul miał ją już na ustach.